Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj trzy przemyślenia, które mam z wczorajszych sparingów. Może wy też macie podobne, podobnie myślicie. Pierwsza rzecz to jest walka z lekką kontuzją. Ja na przykład tydzień temu spadłem niefortunnie na głowę i trochę sobie naciągnąłem szyję. Do tej pory mnie boli. Jak wczoraj walczyłem, no to musiałem uważać. Czasami gdzieś tam mały palec u lewej stopy gdzieś boli, albo nie wiem, u dłoni, coś tam łokieć, kolano i tak dalej. No i musimy uważać na pewne części ciała i walczymy na przykład jedną ręką, albo walczymy właśnie tak jak ja wczoraj, uważając na swoją szyję, żeby gdzieś tam przeciwnik jej nie złapał. Od razu włącza się taki, takie skupienie i człowiek troszeczkę inaczej już walczy. Mi się walczy na przykład <laughs> bardzo dobrze, chociaż boli ta szyja, tak, i, i ten ból cały czas się odczuwa, czy jakaś inna kontuzja, ale człowiek jest bardziej taki skupiony i moim zdaniem też dużo może się nauczyć. Więc jeżeli jakaś taka mała kontuzja Wam doskwiera, to lepiej nie odpuszczać tych wszystkich treningów, tak, ale, ale spróbować. Może nic tam się nie stanie, może się nie pogłębi i będzie wszystko w porządku. Druga sprawa to jest wracanie do technik. Ostatnio też widziałem, Adam Wardziński coś mówił o duszeniu kołnierzem swoim z pozycji bocznej i, i też mi się przypomniała ta technika. Też kiedyś często stosowałem, nawet wygrałem swoje pierwsze zawody no to tą techniką, ale długo jej nie stosowałem, zapomniałem troszeczkę o niej. A jak się wraca do tych technik, to też jest fajna, fajna rzecz, no bo można sobie to odświeżyć. Lepiej jest wrócić do czegoś, niż na siłę uczyć się czegoś nowego. No bo w nieskończoność też nie będziemy mogli uczyć się nowych technik. Lepiej jest wracać do czegoś i szlifować to, powtarzać i to, co już umiemy, lepiej jest odświeżyć, niż czegoś nowego się nauczyć. Więc to też taki fajny tip, można sobie to o tym pomyśleć, taki wrócić do jakiejś techniki, którą wcześniej się lubiło. I trzecia rzecz, już nie pamiętam, czy o tym mówiłem tu na kanale, ale walka z kontry. To jest coś fajnego, bo przeciwnik musi się wysilać, a wy cały czas jakby jesteście tylko wyczuleni na to, żeby go kontrować. To jest fajna taktyka i czasami można dużo walk przewalczyć i się tak nie zmęczyć, tylko właśnie stosując tą taktykę. Czyli walczymy z kontry na odpowiedź na techniki przeciwnika. Spróbujcie, zobaczcie. Nie wiem, czy też macie takie przemyślenia, czy też o tym myśleliście, czy to u Was się sprawdza. Ciekawy jestem, napiszcie w komentarzu. Pozdrawiam, cześć.